Muszę zobaczyć tą szkołę. <gasps> Ta szkoła jest taka wielka. Pójdę do dyrektorki. Kiedy wyszły z dyrektorki? Dobrze. Teraz policzę. E, tu jest sala sto dwa, to czyli tutaj. Hejka, mam obok was szafkę. W ogóle jestem Alice, a ja Cleo, a ja Beagle. Miło was poznać. Nam też również. Mm. Mm, mm. Ups, przepraszam cię, nie zmieniam tego celowo. Mm. Z takim grubym ubraniem to po tobie się tego nie zdziwiła. No przepraszam, nie zmieniam tego celowo. Mm, pójdę. Dobrze. Um, hejka chłopcy. Co ci się stało, Bridget? Nie wiem, ale ta sukienka, którą mama mi kupiła, nie chce się dobrze wciągnąć do tego roku szkolnego. Dobrze, już lepiej. To w ogóle jak tam wakacje? E, fajne, po prostu było fajne. No tak. Spotkałem sobie tam dziewczynę. W Malibu? No tak. Mm, fajnie. W ogóle musimy znaleźć jakąś paczkę do, dodać. Musimy mieć więcej niż oni. Są cztery. Jedyna, największa paczka w szkole. Ej, oni wyglądają mile. To chodźmy z nimi się zaprzyjaźnić. Pewnie, a ja sobie znajdę dziewczynę. I tak zerwałam z tą dziewczyną z Malibu. Bo jesteście w związku odległości. Jesteśmy w Pet City. Rozumiesz coś z tego? Hej! Hej, hej. Czy oni się ze mnie śmieją, czy robią wielką grupę? To nic. I tak sobie znajdziemy jakąś, jakąś szóstkę gdzieś z piątki. Okej, to ja po, mm, przedstawicie się. Cleo, Beagle, Alice. Ja jestem Bridget, ja Tom, a ja Roger. Miło was poznać. A może pójdziemy do parku potem, mm, po szkole? Dobry pomysł. Dobrze, to po prostu chodźmy już na lekcję. Po wszystkich lekcjach. To chodźmy już do parku, ja nie chcę już przyciągać. Może idźmy do tego większego. Tak właśnie, tak będzie lepiej. Wow, ten park jest taki wielki. Po prostu nie wiem, kiedy go robili. Też jakoś nie mam bladego pojęcia, kiedy go robili. Dobrze.
I patrzcie, są ludzie z naszej szkoły. Tylko kilka z nich, niewiele. Przepraszam. To chodźmy, mamy jutro feria. W, w ogóle przyszliśmy was dogonić, żeby wam powiedzieć, że jutro mamy feria. I możemy iść gdzie chcemy. Chodź, już idziemy do domu. Miałeś mi pokazać twój nowy smartfon. A no tak. Też miał mi pokazać smartfon. Bo ja też dostałem nowy smartfon. Okej. Mamy jutro feria, ludzie. Naprawdę feria? To super. To może coś róbmy teraz. Ej, kto chce się pochuśtać? Bridget, ty pierwsza. Okej, ale kto mnie huszcza? Ja cię pochuszczam. To my się pobawmy. Znacie tą e, słynną grę Big Block? Znam, ale lepiej jak się mówi. A znacie piosenkę Bad Blood Book? Chyba to źle wymawiasz, ale znam. To Taylor Swift tam śpiewa. Ej, bawimy się w takie osoby, które mm, są w takiej zjeżdżalni i robimy takie jakby dwie ekipy wszystkich. To ja... Mm, to ja będę z tobą w ekipie. Okej, to my będziemy razem. I będziecie musieli nas e, wygonić z tego miasta. Pokażemy wam. Tutaj to jakby król i królowa byli na górę, a wy będziecie dwie księżniczki, które są tam na górę, że i e, po prostu tak. A wy co, wy huszczanie? A może zagrajcie z nimi jedną partyjkę, a ty mnie pohuszczasz. Dobrze, zrobiłem sobie taką zamianę. I tak, i tak mój chłopak jest... To może ja się pohuszczam pierwsza. Nie musisz mnie huśtać, umiem sama. Dobrze, musicie nas zebrać z tego, jak się nazywa. Okej. Mm. Po dwóch godzinach. To wracajmy już do domu, chodźcie. Mm. Już idziemy. Uważaj trochę. To chodźcie do mnie. Matka się nie wkurzy i będę mieć gości. Dobrze. Jaki twój pokój jest wielki. No właśnie, po prostu tak się dzieje często. Okej, to co robimy teraz? Proponuję sobie um, o czymś pogadać. A o czym w końcu? Masz jakąś propozycję? Za bardzo nie, ale w końcu pogadajmy sobie o popularnych. Albo znajdźmy sobie nowy styl. To też jest dobre. Dobrze. Do mojej szafy odsuwalnej. Tam tu krzesło. Dobrze, mam odsuwalną szafę. Ojej, ale Jany! Co to za szafa? To moja szafa.
Kupuję tyle tych rzeczy, że po prostu katastrofa. O, znajdźcie sobie jakiś nowy styl. My sobie poczekamy tutaj na łóżku. Tylko mi nie zgniotźcie go. Ta kiedyś babcia w nim spała. Eee! Żartowałam! Babcia miała swoje własne łóżko. To jest ładne, no to jest ładne. Kiedyś wszyscy ubrali ten styl. Chłopcy, chodźcie. Chodźmy zobaczyć. Pokaż się, Clio. Pożyczyła mi ten swój naszyjnik. Może ona wstążka mnie poszła. Ja mam spódniczkę. Wow, na maksa zmieści styl. Ja mam taką wielką kokardę, a ta styl. Taką niebieską kokardę. Ojej! Ta kokarda jest ładna. Jestem pewna, że będą zazdrosne o tą kokardę. A jeśli mi ją zabiorą, co będzie teraz? Ona kosztowała strasznie drogo od mojego taty. A w ogóle gdzie jest twój tata? Na wojsku. A, okej, rozumiem, dlaczego masz te wszystkie rzeczy. To są zachcianki taty. Nie zachcianki córki się mówi na to. No właśnie. Ciekawe, czy ktoś dzwoni na dole. Moja... To chyba ten, osoba. To będzie mój przyjaciel. Chyba... A nie, to była tylko... To była tylko mama. Wycho- Zrobiła taki dźwięk, żeby wychodzić. A, okej, to teraz już rozumiem. Dobrze, to w ogóle e, mam taki pomysł. A o co chodzi ten twój pomysł? Żeby jutro pokazać im, na co nas stać. Wykopać im ten łeb. Świetny pomysł. Kogo my tu mamy? Kto to tak mówi? Idę stąd. To było dziwne. Ciąg dalszy nastąpi.